Siemaneczko, mordeczki moje kochane, z tej strony oczywiście Patryk Taksi Z R T Malinowski, a dzisiaj, słuchajcie, zauważyłem, że zadajecie bardzo dużo pytań związanych z Ptysiem. Co u niego, słuchajcie, gdzie on teraz się znajduje i tak dalej, i tak dalej, więc na tym materiale bardzo chętnie, słuchajcie, wszystko wam wytłumaczę. Także lecimy, słuchajcie, na spacerek z Ptysiem, zostawcie łapeczkę w górę dla Ptysia, a ja po prostu nie przedłużając, zaczynam. Jazda! W ogóle, słuchajcie, dawno nie nagrywałem żadnego vloga, jestem po prostu, wiecie, czuję się tak, what the fuck, ja nagrywam vloga, nie? Także, ale słuchajcie, wiecie, mój kanał też nie kręci się wokół tylko samych gier, więc wiem, że też takie materiały raz na jakiś czas wam się podobają, więc po prostu będę wam je robił. Dajcie jakiś temacik, słuchajcie, w komentarzach, jeżeli chcecie, żeby tych vlogów było więcej. Ja, słuchajcie, jeszcze zanim wejdę do Ptysia, nie? To zadzwonię do mojej siostry, żeby wyszła po telefon i słuchajcie, żeby nagrała wam reakcję, jak wchodzę do Ptysia, bo Ptyś, słuchajcie, mieszka teraz u mojej mamuśki i po prostu zobaczycie, jak on się cieszy, bo on po prostu za każdym razem, gdy mnie widzi, skacze na mnie i tak dalej, więc muszę to dla was nagrać. A, no i cóż, nie przedłużamy, lecimy. Zobaczcie, kochani, a tak prezentuje się szkoła, do której chodziłem aż, słuchajcie, pięć lat od drugiej podstawówki do szóstej klasy podstawowej. Jeszcze nie wiem, czy będzie widać. Szkoła podstawowa numer dwadzieścia sześć w Białymstoku. Polecam gorąco, słuchajcie, fajne, fajna akcja, aż łezka się kręci, no masakra. Dobra, mordeczki, ja już jestem, słuchajcie, na miejscu. Zaraz dzwonię do siostry i robimy niespodziankę dla Ptysia. Sekunda. Jezu! Cześć, Buniś! No cześć! Jest! Cześć! A, Pinu, cześć, Żorcia, cześć! Kto idzie na spacer? Spacerek? Tak! Tak, cześć, cześć! Co, na spacer? Na spacer? Kto, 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 kto? Piesor! No chodź, idziemy na spacer.
Ptyś wychodzi tak, no mniej więcej trzy cztery razy dziennie na spaceros. Czasami więcej. O, idzie Gabryś, wojownik jiu-jitsu, patrzcie. Patrz jak go, patrz jak, bierz go, bierz go! <laughs> I nadchodzi! No, także nasz, słuchajcie, Superman ma już ponad dwa latka. Sierści się z niego sypie, słuchajcie, naprawdę strasznie dużo. Um, no ale trzeba z tym walczyć, słuchajcie, ponieważ wiadomo, taka dawka miłości wiąże się z konsekwencjami. E, lubi wszystkie patyki, wszystko, słuchajcie, co się rusza i co spadnie na ziemię, to jest ptysia po prostu. E, no, także tak to się prezentuje. Am, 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 am. Już ścina jakiegoś korzenia. Dobra, słuchajcie, na wszelki wypadek przyniosłem dla, patyk, dla ptysia, słuchajcie, kilka smak smaczków. Zobaczymy, czy e, na niego podziałają. Ptyś? Może Wika tutaj przybliżyć się bardziej, żeby było lepiej widać. Ptyś! Spa zajęty patykiem. Będzie obgryzał teraz patyka przez trzydzieści minut. Ptyś! Patrz, zobacz, zobacz, co tatuś ma. Ptyś! Czekajcie, dam mu powąchać. O, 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 zo, zo, zostaw. Najpierw siad. Dobra, siad. Łapa. Dobra łapa, druga. Dobra, druga. Kładź się. Dobre, kładź się, masz. Dla piesorko. Dla piesa. Mamy więcej. Zobaczymy, słuchajcie, czy Ptyś jeszcze nauczył się kontrolować swoją moc. Ptyś? Chodź, tu jeszcze masz, tu. Ptyś. <laughs> Patrz, wrócił do patyka. Piesor. Zobacz. Ptyś. O cóż to? Zostaw. Siad. Słuchajcie, najlepsze jest to, że Ptyś... Nie, zostaw. Zostań. Ptyś już się, słuchajcie, umie kontrolować do takiego stopnia, że po prostu nie, nie, nie zabierze mi tego, dopóki nie otrzyma komendy możesz. W sensie, Ptyś? Chyba coś poszło nie tak. Gdzie? I patrzcie, ja mogę zrobić na przykład tak, tak jak wtedy na filmach. Położymy mu, słuchajcie, tutaj chrupka. O, stój, stój. Położymy mu go o tak. Ojo! <laughs> Ptyś! Nie było komendy. Piesoj! Ty mi się tu robisz niegrzeczny. Zostaw. Zostaw. Możesz. Mniam, mniam! Jak wcisnął Zuszek! Zuszek łakomczuszek. Zobaczymy, słuchajcie, czy zrobi jeszcze jedną rzecz. Ptyś? Patrz. Zobacz, Ptyś! Zobacz. Siad. Dobra. Teraz słuchajcie, tak. Nie, źle. Ptyś.
Nie, musi cały czas, słuchajcie, kontrolować się na mnie. Ptyś. Nie jest skupiony. No skup się, piesor, zobacz. Zostaw. Dobry, taki dobry. Dobrze. No, Zuszek okruszek. Dobra, słuchajcie, teraz Ptyś sobie sam wybierze, którą, którą łapkę będzie chciał. Dobra. Którą chcesz? No, którą? Ptyś. Ptyś. Zobacz, co to. Zobacz. Czekaj. No, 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 no. Którą? Która? No, która łapa? Ptyś. Dobry, masz! Masz, Zuszek! No jo, jaki dobry piechol, jaki dobry piechol. Ogólnie, słuchajcie, sprawa jest tego typu z Ptysiem, że niestety ja mam na niego uczulenie, w sensie uczulenie na sierść. I Ptyś, słuchajcie, musi mieszkać u mojej mamuśki. No ale jak widzicie, ma dobrze tutaj, słuchajcie, Gabryś i Wika z nim wychodzą często, także jest spoko. Ja do niego też wpadam praktycznie codziennie, żeby się przywitać, żeby z nim wyjść i tak dalej, i tak dalej, także tego jest multum. No i myślę, że słuchajcie, naprawdę ma tutaj dobrze. Ja jeszcze, słuchajcie, zarzucę mu ze dwa smaczki. Może Gabryś, chcesz mu dać?
No to.
Albo zobaczymy, jak łapie w locie. Poczekaj, Gabryś, zaraz ci dam. Ptyś! Zobacz! Zostań. Siad. Dobra, uwaga. Ach, nie złapał. Słabo, Ptyś. Ptyś. Zobacz, zobacz. <laughs> Może po prostu za mały. Rzucę mu cały teraz. Dobra. Albo nie, bo jeszcze Gabryś. Dobra. Uwaga. <laughs> I znowu nie złapał. X D, X D D. Masz, Gabryś, daj mu.
Wrzucić mu czy dać mu?
Znaczy, no możesz, wiesz, spokojnie, nie? Ptyś? Siad. Znaczy, Gabryś, mów, mów do niego.
Cześć.
O, co to? Ja już nic nie mam.
Cześć.
O, Zuszek, dobry. E, a właśnie, słuchajcie, i jeszcze tak podczas lata, jak widzicie, słuchajcie, dla ptysia przyczepia się tak bardzo dużo tych tych. Nie wiem, jak one się nazywają, ale to się w dzieciństwie, słuchajcie, rzucało. To są o te. E, I słuchajcie, naprawdę pełno się tego do niego przyczepia. No ale niestety, słuchajcie, no tak musi być, tak? W końcu to pies. Dobra, mordeczki, lecimy jeszcze chyba z nim chwilę pośmigać, co? Ptyś! Jest! Jest! I do małego!
Dobra. O, wiem, rzucę mu jeszcze patyka. Jest! Ptyś! Zobacz, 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 przyjmiesz. Nie zauważył nawet, gdzie on poleciał. Dobra, mordeczki. Tym miłym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy materiał. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczyska w następnym materiale.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along, you see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.